Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Pan Dariusz jest kierowcą autobusu miejskiego w Warszawie. Przysłał nam film, który, jak pisze, wywołał wielkie poruszenie w jego firmie. Większość jego kolegów twierdzi, że w tej sytuacji autobus miał pierwszeństwo. Pan Dariusz też tak uważa, lecz są tacy, którzy twierdzą, że autobus nie miał pierwszeństwa. Pikanterii sprawie dodaje fakt, pisze pan Dariusz, że zostało wystosowane pismo do warszawskiej drogówki i okazało się, że sami policjanci nie są pewni rozwiązania tej sytuacji. Policjanci wystosowali więc prośbę do Urzędu Miasta o zmianę organizacji ruchu, która teraz jest, na czytelną i jednoznaczną.
No właśnie. Policja doskonale zdiagnozowała problem, zwracając się do zarządzającego ruchem o rozwiązanie tego problemu, bo to zarządzający ruchem problem stworzył. Problem polega na tym, że robi się skrzyżowanie o przesuniętych wlotach bez jasnego stanowiska zarządzającego ruchem, co z tego ma wynikać. Teraz samo rozstrzygnięcie w sytuacji, która jest, dopóki zarządzający ruchem czegoś tam nie zmieni. No w tej sytuacji pierwszeństwo należy przyznać skręcającym w prawo. Autobus często tutaj właśnie skręca w prawo i jest narażony na sytuację, w której musi hamować, gwałtownie czasem hamować, bo kierowcy, którzy skręcali w lewo, uznali, że to już jest kolejne skrzyżowanie, że oni już ustąpili pierwszeństwa tym jadącym z przeciwnego kierunku na wprost, a ci skręcający w prawo są dalej, są jakby na drugim skrzyżowaniu. Ale jest to moim zdaniem nieuprawnione stwierdzenie. Gdyby tak na pewno było, gdyby to na pewno były dwa skrzyżowania, to organizator ruchu powinien postawić na tej drodze, na którą kierowcy skręcają w lewo, na tej ulicy znak droga z pierwszeństwem. Tak tutaj nie ma. W związku z tym ja ciągle jestem w fazie skrętu w lewo, a tamten pojazd na tym przesuniętym wlocie w prawo Skręca w prawo. Podobną sytuację jak w Warszawie mamy tutaj w Krakowie na skrzyżowaniu Łużyckiej z Nowosądecką w lewo, Witosa w prawo. Skręcam w prawo w Witosa. Skręt w prawo jest przed sygnalizacją świetlną. Tylko że w Warszawie jest jedna mała różnica, mianowicie tam w Warszawie tego sygnalizatora nie ma. No ale w tym momencie jestem już w tej samej sytuacji. No i teraz właśnie pytanie, czy mam pierwszeństwo przed skręcającym w lewo, czy ten skręcający w lewo nabył już pierwszeństwo i mógł jechać w poczuciu, że to pierwszeństwo posiada. Oczywiście tak nie jest. Jest to jedno skrzyżowanie, bo gdyby miały być dwa, to wtedy organizator ruchu powinien prowadzić znak D jeden jeszcze przed tym właśnie wlotem prawym. Nie ma go. Traktujmy to jako jedno skrzyżowanie, ale rzecz może budzić wątpliwości i ta organizacja ruchu nie jest szczęśliwa. Ciekawym, jak zachowa się Warszawa po pytaniu, które zadała policja, bardzo zresztą słusznie, krytykując taką organizację ruchu. Pisze do nas kierowca autobusu, który uważa, że ma pierwszeństwo. Ma, w tej sytuacji ma pierwszeństwo, ale musi bardzo uważać i obrona tego jego pierwszeństwa może nie być taka łatwa, bo ten kierowca, który już skręcił w lewo, będzie pokazywał, tu ma pan ustąp, a ja już nie mam ustąp. Oczywiście jest to opatrzne mówienie. Pokazywanie na tą linię P trzynaście, którą on miał, jak rozpoczynał skręt w lewo. No ale taka będzie jego linia obrony. I rozstrzygnięcie o, może też zależeć od tego, kto ten wypadek będzie egzekwował. Dlatego przede wszystkim apelujemy, żeby organizator ruchu, robiąc taką organizację, zastanowił się, czym ona skutkuje. Najlepiej, ja już to powiedziałem wiele, wiele programów temu, byłoby, gdyby wygospodarował pas do skrętu w prawo w takiej sytuacji i potem ten, który skręca w prawo, zmieniał pas, czyli był taki pas rozbiegowy, no i potem zmieniał pas na pas lewy, a tamci już jadąc drogą z pierwszeństwem oczywiście mieliby pierwszeństwo. Jeżeli tak nie jest, no właśnie, to jest problem. To jest istotny problem. Słusznie policja ma wątpliwości, bo wie, że jakby ten wypadek nie został przez nią rozstrzygnięty, to mogą być odwołania, potem sąd, biegli. Po co tworzymy takie komplikacje? Ale na razie Szanowni kierowcy skręcający w lewo, nie wygląda to na dwa skrzyżowania, a na jedno skrzyżowanie. Nie macie tutaj pierwszeństwa, nie ma znaku D jeden na drodze, na którą wjechaliście. Czyli skręcając w lewo, niezależnie od tego, czy sygnalizacja świetlna jest czynna, czy nieczynna, jesteście na tym skrzyżowaniu w fazie lewoskrętu, mimo że już wyprostowaliście koła, a tamten pojazd jest w fazie prawoskrętu. Schodzimy na piętro przepisów ogólnych. Skręcający w prawo ma pierwszeństwo przed skręcającym w lewo. No ale ci skręcający w prawo, w tym kierowcy autobusów, uważajcie. Wszystko robimy, żeby kolizji uniknąć. Zawsze.
A teraz przenosimy się do Ostrołęki na prośbę pana Łukasza, który przysłał nam film pochodzący ze strony internetowej Moja Ostrołęka. Otóż na rondzie imienia Zbawiciela Świata w Ostrołęce doszło do pewnego zdarzenia. Na nagraniu widać, jak osobowy Mercedes chce zjechać z ronda. W tym samym czasie na rondo wjeżdża osobowa Skoda. Kierowcy nagle hamują, bo omal nie doszło do stłuczki. Pan Łukasz pyta, kto by zawinił w sytuacji zderzenia Mercedesa ze Skodą.
Jesteśmy w Ostrołęce. Rondo, jakich wiele w Polsce, niestety, uważam źle zorganizowane, bo pozwalające, tak się przynajmniej wydaje, nie widzę całego oznakowania, ale tak się wydaje i popatrzcie Państwo, ten pojazd wyjeżdża z lewego pasa, bo tak go chyba prowadzi organizacja ruchu. No cóż, ciągle powtarzam, że jeżeli tak narysowano, to lepiej wyjeżdżać z prawego pasa. No i teraz kwestia tego zdarzenia, aczkolwiek do ostatecznie zderzenia nie doszło. Jest przypadek, w którym pytają się nasi widzowie, kto tutaj byłby zawinił, gdyby do zetknięcia się pojazdów doszło. Ten, który wjeżdżał na rondo, miał prawo wjechać, bo miał swój wolny pas. A ten, który w sposób nieuprawniony, bo bez kierunkowskazu pas zmieniał, zrobił to nieprawidłowo. Dobrze z jednej strony, że chciał wyjechać z prawego pasa, no tylko, że moment na zmianę pasa wybrał zły, albo wcześniej, albo później, albo za tą Skodą, jak już minął to przecięcie się kierunków ruchu, albo wcześniej. Ten pas powinien być zmieniony, a przede wszystkim powinien być zmieniony z sygnalizacją kierunkowskazem. I wtedy myślę, że kierowca Skody powstrzymałby się, widząc, że akurat w tym miejscu kierowca Mercedesa zmienia pas ruchu, powstrzymałby się z wjazdem. On dopiero z układu kół, z układu Mercedesa zobaczył, że może dojść do kolizji, no i powstrzymał się od jazdy. Gdyby się nie powstrzymał, zostałby najechany przez Mercedesa. Czyli to raczej Mercedes, kierowca Mercedesa powinien być obwinionym, a kierowca Skody ewentualnie miałby przyczynienie.
No, zbyt mała szczególna ostrożność, no i wyjazd z drogi podporządkowanej. Ale on miał wolny pas. W momencie, jak podejmował decyzję, wolny pas miał. No i prawdopodobnie byłby najechany. Jakby dalej jechał, on byłby najechany przez Mercedesa. Czyli powtarzam, wina Mercedesa. No musimy bardzo zwracać uwagę na takie sytuacje. Zmiana pasa ruchu powinna nastąpić w innym momencie. No i ona musi być sygnalizowana, no bo jak nie sygnalizujemy kierunkowskazem, no to skąd mamy się domyślać, że kierowca zamierza zmienić pas ruchu i jechać prawym pasem? Nauczka, żeby tak nie robić. Ale na szczęście kierowcy, no wybrnęli, zahamowali i do ostatecznego zdarzenia drogowego, do kolizji nie doszło.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.